Dankeschön. Danke für alles.
Donald Tusk to postać, która od lat przyciąga uwagę swoją zdolnością do strategicznego myślenia, retoryczną sprawnością i umiejętnością adaptacji do zmieniających się realiów politycznych. Jego zachowanie w przestrzeni medialnej sugeruje osobę niezwykle świadomą swojego wizerunku i kontrolującą przekaz, który do niego dociera. To polityk, który rzadko pozwala sobie na spontaniczność, a jego wypowiedzi są starannie przemyślane i dopasowane do aktualnego kontekstu społecznego. W debatach i publicznych wystąpieniach często używa ironii, celnych ripost oraz aluzji historycznych, co świadczy o jego erudycji i zamiłowaniu do politycznych szachów. W przestrzeni politycznej Tusk jest graczem długodystansowym, który potrafi wyczekiwać na odpowiedni moment do działania. Jego styl zarządzania opiera się na balansowaniu pomiędzy charyzmatycznym przywództwem a chłodną kalkulacją. Potrafi być zarówno bezpośredni i konfrontacyjny, jak i powściągliwy, gdy wymaga tego sytuacja. Jego powrót do polskiej polityki po latach spędzonych na arenie europejskiej pokazał, że doskonale rozumie mechanizmy władzy oraz społeczne nastroje. Jako lider Platformy Obywatelskiej często przyjmuje rolę strażnika demokratycznych wartości, budując swoją narrację wokół kontrastu wobec przeciwników politycznych. Tusk wydaje się również człowiekiem, który nie zapomina i nie wybacza politycznych ciosów. Jest znany z tego, że nie pozostawia ataków bez odpowiedzi i konsekwentnie buduje swój autorytet poprzez mocne, ale wyważone komunikaty. Jego sposób działania przypomina politycznego stratega, który analizuje każdy ruch i przewiduje konsekwencje na wiele kroków do przodu. Dziadek Donalda Tuska, Józef Tusk, był Kaszubem i obywatelem drugiej Rzeczypospolitej, ale podczas drugiej wojny światowej został wcielony do Wehrmachtu. Warto jednak podkreślić, że nie stało się to z jego własnej, własnej woli. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jak wielu Kaszubów i mieszkańców Pomorza, został przymusowo powołany do niemieckiej armii. Było to częste zjawisko na terenach wcielonych do trzeciej Rzeszy, gdzie mężczyzn siłą rekrutowano do Wehrmachtu lub organizacji paramilitarnych. Józef Tusk nie walczył długo w niemieckiej armii, ponieważ szybko trafił do niewoli i został wcielony do polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Ostatecznie walczył po stronie aliantów, co pokazuje, że jego służba w Wehrmachcie nie była wynikiem jego przekonań, lecz przymusu ze strony niemieckich władz okupacyjnych. Relacje Donalda Tuska z, z, z niemiecką sceną polityczną przez lata były bliskie i miały strategiczne znaczenie zarówno dla Polski, jak i dla Unii Europejskiej.
Jako premier Polski, a później przewodniczący Rady Europejskiej, Tusk utrzymywał dobre stosunki z kolejnymi niemieckimi kanclerzami, zwłaszcza z Angelą Merkel, z którą łączyła go współpraca w kluczowych kwestiach europejskich, takich jak kryzys finansowy, przyszłość strefy euro czy polityka migracyjna. Merkel wielokrotnie podkreślała swoje zaufanie do Tuska, a ich relacje były oparte na pragmatycznym dialogu i wspólnym podejściu do budowy silnej Unii Europejskiej. Po objęciu funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej Donald Tusk jeszcze bardziej zacieśnił swoje kontakty z niemieckimi politykami, odgrywając rolę mediatora w kluczowych negocjacjach dotyczących Brexitu czy reform unijnych. Jego relacje z niemiecką sceną polityczną nie ograniczały się jednak wyłącznie do centroprawicowej Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej. Utrzymywał również dobre stosunki z niemiecką socjaldemokracją, zwłaszcza z takimi politykami jak Frank-Walter Steinmeier czy Olaf Scholz, którego rządy przypadły na okres jego powrotu do polskiej polityki. Bliskie relacje z Niemcami stały się jednak również jednym z głównych zarzutów jego oponentów politycznych w Polsce, zwłaszcza ze strony Prawa i Sprawiedliwości, które oskarżało go o zbytnią uległość wobec Berlina i realizowanie interesów niemieckich kosztem Polski. Politycy obozu konserwatywnego często przedstawiali go jako osobę związaną z niemieckimi elitami, co było wykorzystywane w krajowej debacie politycznej. Sam Tusk wielokrotnie odpierał te zarzuty, podkreślając, że jego działania były zawsze podporządkowane interesom Polski i Unii Europejskiej jako całości. Obecnie jako lider Platformy Obywatelskiej i ponownie premier Polski, Tusk nadal utrzymuje dobre relacje z niemieckimi politykami, a jego powrót do krajowej polityki został ciepło przyjęty przez niemieckie media i elity polityczne. Jego podejście do Niemiec pozostaje pragmatyczne. Choć podkreśla znaczenie polskiej suwerenności, jednocześnie dąży do ścisłej współpracy w ramach Unii Europejskiej, zwłaszcza w obszarach gospodarki, bezpieczeństwa i polityki energetycznej. Relacje Donalda Tuska z jego oponentami politycznymi przez lata były dynamiczne i pełne napięć, co wynikało zarówno z jego długiej obecności na scenie politycznej, jak i ze sposobu, w jaki budował swoją pozycję lidera. Jako były premier oraz przewodniczący Rady Europejskiej wielokrotnie ścierał się z politykami obozu konserwatywnego, zwłaszcza z Prawem i Sprawiedliwością, które od niemal dwóch dekad pozostaje jego głównym rywalem. Konflikt z Jarosławem Kaczyńskim jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych sporów w polskiej polityce, a jego korzenie sięgają czasów pierwszych rządów Platformy Obywatelskiej. Spory te często przybierały ostry charakter, a Tusk i jego przeciwnicy nie szczędzili sobie nawzajem zarzutów, zarówno w kwestiach gospodarczych, jak i światopoglądowych.
Na przestrzeni lat Donald Tusk wchodził w konflikty także z innymi politykami, takimi jak Zbigniew Ziobro, który wielokrotnie oskarżał go o niewłaściwe decyzje w zakresie wymiaru sprawiedliwości, czy Mateusz Morawiecki, którego rząd Tusk ostro krytykował, zwłaszcza w sprawach dotyczących gospodarki i relacji z Unią Europejską. Jego spory nie ograniczały się jednak tylko do Prawa i Sprawiedliwości. W przeszłości miał napięte relacje również z Lewicą, na przykład z Leszkiem Millerem czy Włodzimierzem Czarzastym. Choć z biegiem lat pewne podziały uległy złagodzeniu, zwłaszcza w obliczu wspólnego sprzeciwu wobec rządów prawicy. Styl polityczny Donalda Tuska opiera się na konfrontacyjnej, ale jednocześnie zdolnej do mobilizacji retoryce, co sprawia, że jego relacje z przeciwnikami często przybierają formę ostrej wymiany argumentów. W kampaniach wyborczych wielokrotnie podkreślał różnice między swoją wizją Polski a tą prezentowaną przez jego oponentów, co prowadziło do gwałtownych starć medialnych i sejmowych. Mimo tych napięć Tusk potrafił również budować sojusze w imię szerszych celów politycznych, co widoczne było zwłaszcza w ostatnich latach, gdy opozycja dążyła do zjednoczenia przeciwko rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Jego relacje z przeciwnikami politycznymi są więc skomplikowane, pełne emocji i często burzliwe, ale jednocześnie pokazują jego zdolność do adaptacji w zmieniającym się krajobrazie politycznym. Donald Tusk miał silną więź ze swoją matką, która odegrała znaczącą rolę w jego życiu. Była osobą ciepłą i troskliwą, a jednocześnie wymagającą, co kształtowało jego charakter i podejście do życia. W dzieciństwie matka wspierała go w nauce i rozwijaniu zainteresowań, a także przekazywała wartości, które później wpłynęły na jego poglądy i karierę. Donald Tusk wielokrotnie wspominał ją jako osobę niezwykle pracowitą i oddaną rodzinie, co miało na niego ogromny wpływ. Choć ich relacja nie była pozbawiona wyzwań, zwłaszcza w okresie młodzieńczego buntu, to zawsze pozostawali sobie bliscy. Matka była dla niego autorytetem, ale też źródłem wsparcia w trudnych momentach życia. Relacja Donalda Tuska z ojcem, jak sam wielokrotnie podkreślał, była krótka i miała ogromny wpływ na jego życie. Jego ojciec zmarł, gdy Tusk miał zaledwie cztery lata, co sprawiło, że wychowanie i utrzymanie rodziny spadło głównie na jego matkę. Wspominał, że strata ojca we wczesnym dzieciństwie ukształtowała jego charakter, ucząc go samodzielności i odporności na trudności. Brak ojcowskiej figury sprawił, że wcześnie musiał radzić sobie z życiowymi wyzwaniami, co mogło wpłynąć na jego późniejszą determinację i dążenie do niezależności.
Tusk w swoich wypowiedziach przyznawał, że nie miał okazji dobrze poznać swojego ojca, ale jego śmierć stała się jednym z kluczowych wydarzeń jego dzieciństwa. Dorastał w trudnych warunkach, w rodzinie robotniczej w Gdańsku, gdzie matka odgrywała dominującą rolę w jego wychowaniu. Brak ojca nie oznaczał jednak braku silnych wzorców. W swoich wspomnieniach często podkreślał, że nauczył się hartu ducha i wytrwałości właśnie od matki. Choć jego relacja z ojcem była ograniczona przez wczesną stratę, to doświadczenie to wpłynęło na jego sposób postrzegania życia i polityki. Jako dorosły mężczyzna sam stał się ojcem i w wywiadach wielokrotnie podkreślał, jak ważna jest dla niego rodzina, być może właśnie dlatego, że sam w dzieciństwie doświadczył jej niepełnego obrazu. Donald Tusk od młodości budował relacje z kobietami w sposób oparty na szacunku i partnerstwie. Jego najważniejszą relacją jest związek z żoną, którą poznał jeszcze w czasach studenckich. Ich małżeństwo, trwające już od ponad czterech dekad, opiera się na wzajemnym wsparciu i zrozumieniu. W życiu zawodowym Tusk często współpracował z kobietami, doceniając ich kompetencje i zaangażowanie. W polityce starał się promować równość i aktywną rolę kobiet w życiu publicznym. Jego relacje prywatne i zawodowe pokazują, że potrafi budować trwałe i oparte na zaufaniu więzi, co miało wpływ na jego wizerunek jako lidera i człowieka. Donald Tusk to polityk o silnym charakterze, który łączy wysoką inteligencję emocjonalną, odporność na stres i zdolność do budowania strategii politycznych. Wykazuje umiejętność dostosowywania się do różnych sytuacji, co pozwala mu skutecznie funkcjonować zarówno na polskiej, jak i europejskiej scenie politycznej. Jego styl komunikacji jest celowo konfrontacyjny, zwłaszcza wobec głównych przeciwników politycznych, co pozwala mu mobilizować swoich zwolenników, ale jednocześnie może pogłębiać społeczną polaryzację. Jako jeden z najdłużej urzędujących polskich premierów oraz były przewodniczący Rady Europejskiej, Tusk wielokrotnie znajdował się pod silną presją, ale jego odporność psychiczna i determinacja pozwalały mu utrzymywać pozycję lidera. Jego powrót do krajowej polityki po ponad siedmiu latach w instytucjach unijnych świadczy o silnej motywacji i potrzebie dalszego wpływania na rzeczywistość. Tusk wydaje się być osobą o wysokiej potrzebie kontroli, co przejawia się w sposobie zarządzania zespołem i podejmowania decyzji. Jego perfekcjonizm sprawia, że dąży do jak najlepszego przygotowania strategii politycznych i unika pochopnych ruchów. Jest także politykiem charyzmatycznym, potrafiącym wpływać na emocje wyborców i skutecznie wykorzystywać retorykę perswazyjną. Często posługuje się metaforami, ironią i anegdotami, co sprawia, że jego wystąpienia są dynamiczne i zapadają w pamięć.
Podsumowując, Donald Tusk to przywódca, który umiejętnie łączy zdolność adaptacji z konsekwencją w działaniu. Jego styl jest jednocześnie strategiczny i konfrontacyjny, a charyzma i odporność na stres pozwalają mu skutecznie funkcjonować w dynamicznym świecie polityki.